Dzień dobry, dobry wieczór. Witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Subiektywnego Przeglądu Tygodnia. No oczywiście tradycyjnie ze mną jest Artur Dąbrowski.
I ze mną jest Artur Broncel, którego witam serdecznie.
No i tradycyjnie czołóweczka. Miniony tydzień, no chyba zdominował pan poseł Braun, nie sądzisz, Arturze?
No w 100% zdominowany był nawet po meczu Legii Warszawa wygranym 2-0. Zrobiono taką właśnie zbitkę medialną, pokazano Brauna z gaśnicą, prawda, i nagle tumany wielkiego, powiedzmy, jakiegoś oparu nad stadionem Legii po wygranym meczu 2-0 za AZ Alkmaar.
No, oczywiście historia niebywała. Różne są domysły. W internecie możemy przeróżne informacje znaleźć, włącznie z tym, że niektórzy sugerują, że jakoby poseł Braun był agentem. No, niektórzy twierdzą ruskim, niektórzy jeszcze innym, no bo motywują to tym, że przecież wcześniej mu te świece nie przeszkadzały, a teraz nagle mu przeszkadzają.
No powiem szczerze, też słyszeliśmy w przemówieniu jednym, że ktoś jest agentem niemieckim, ktoś jest agentem rosyjskim. Pokażmy, jaka jest rzeczywistość, bo tak też można bardzo łatwo człowieka, prawda, skrzywdzić.
No właśnie.
Oczywiście czyn pana Brauna komentowaliśmy już, prawda, o tym mówiliśmy, natomiast no trzeba tutaj pójść troszeczkę dalej, bo ja widzę tutaj jedną, wiesz, taką przyczynę bardzo istotną i ważną.
Tak.
Tyle mówi się, zwłaszcza z lewej strony sceny politycznej, o tak zwanej świeckości państwa, że państwo musi być świeckie, że musi być zrobiony rozdział Kościoła od państwa, a tu nagle okazuje się, że w centrum, w sercu, można powiedzieć, narodu jest obrzęd religijny.
No właśnie.
No to pytanie jest zasadnicze, czy to ma być rozdział Kościoła od katolickiego, dodajmy, od państwa świeckiego, którego, powiedzmy sobie, nie ma takiego określenia w ogóle w konstytucji. To trzeba powiedzieć tym z państwa, którzy gdzieś może nawet widzieli osoby machane, które machały konstytucją, tak? Konstytucja Rzeczypospolitej nie ma takiego sformułowania jak świeckość państwa. Natomiast to, co mogę powiedzieć, że artykuł 8 Konstytucji Rzeczypospolitej mówi, że konstytucja jest najwyższym prawem Rzeczypospolitej Polskiej. I w tej konstytucji, co jest napisane, że jest zapewniona z mocy samej ustawy zasadniczej <clears throat> możliwość uzewnętrzniania kultu, prawda? Więc ciekawy jestem, gdybyśmy na przykład jako Studio Częstochowa w przyszłym roku do marszałka Sejmu się zwrócili przed adwentem, żeby się uspokoili, żeby wieniec adwentowy zrobić. Ciekawe, co by pan Hołownia na to powiedział, nie?
No ciekawe. Ciekawe, bo też tak słyszałem komentarze, że, no, że tutaj taka wielka ta uroczystość zapalania tych świec w tym obrzędzie religijnym, nie będziemy tu wymieniać już z nazwy, bo Znana platforma filmowa różnie to może potraktować, ale Państwo wiedzą, o co chodzi. I słyszałem takie komentarze, że na przykład nie ma w Sejmie świec wigilijnych, no właśnie, ale nie wiem, czy to jest prawda, czy nie.
Tego nie wiem, ale wiem, że kiedyś oglądałem transmisję, a nawet gdzieś kiedyś z bliska widziałem Wigilię i to powiem szczerze, że nawet Wigilię w polskim Sejmie nie było tam żadnych problemów. Mało tego, też sami posłowie lewicy mówią o tym, że zbliżają się święta.
Święta. Ciekawe, co będą świętować.
Ale Dziadka Mroza, no bo przecież tradycje muszą kultywować, tak?
Ale są tacy, wiesz, posłowie lewicy, którzy no, deklarują się jako katolicy. No.
No to się zgadza, no ale czy przyjmują to nauczanie Kościoła, to jest już druga opcja. Natomiast, no szczerze, tak wracając do Brauna, obcięcie jego uposażenia to jest jedna kwestia, wstrzymanie jego zbiórki z wypłaceniem to jest druga kwestia, ponieważ no powiedzmy sobie w społeczeństwie demokratycznym nie będziemy oceniać po prostu czynu, bo to już mówię, robiliśmy, inna zupełnie kwestia, ale jacyś ludzie znaleźli zupełnie inny wymiar wrażliwości i nagle doszli do wniosku, że chcą finansowo pomóc temu człowiekowi, czyli w jakimś sensie z nim się utożsamiają, bo wiemy o tym, że gdzieś tam się znalazła jakaś pani na horyzoncie, która jakoś źle działanie tego proszku gaśniczego przeżyła, że znalazła się w szpitalu, prawdopodobnie taką mamy informację, potwierdzoną medialnie.
Tak, to jest inna kwestia zupełnie. Hmm. Ale wcześniej udzielała wywiadów i było dobrze.
Tak, to jest racja. No i też trzeba by było sobie prześledzić, bo internauci bardzo szybko namierzyli tą panią, w jakich kwestiach się wypowiadała, prawda, i co robiła. Bardzo ciekawa postać. Też nie będę, że tak powiem, marnował czasu. Państwo sami to sobie gdzieś tam znajdziecie w internecie i zobaczycie. Ale zobaczcie, zobacz, jest jedna reakcja, o tym też trzeba powiedzieć. To, co jest najbardziej szokujące, bo na przykład przez szereg lat, zobacz, były czarne marsze, dewastowano pomniki, dewastowano pomniki świętych, wizerunki ich, dewastowano pomniki świętego Jana Pawła II i czy krzyże malowano na świątyniach.
Hmm.
No nawet wiceminister kultury, bo chyba wiceministrem kultury została pani Scheuring-Wielgus, jeżeli dobrze wypowiadam jej pierwszy człon nazwiska. I przerwała mszę świętą, no i oczywiście to słynne wypowiedź pana rotacyjnego marszałka, bo to może jest tak, jak mówił kiedyś Jan Pietrzak, rotacyjny, czyli ratuj się kto może, tak? Co powiedział wtedy, że 2 marca 2022 roku, tak? Mówił, czy w 2020 roku mówił na ten temat, że Polska 2050 jest w ogóle za zniesieniem tego z kodeksu karnego, tej obrony, ochrony uczuć religijnych. Co zrobił, kiedy w Sejmie zaraz rozpoczęto, wyszła ta sprawa z Braunem, od razu przytoczył artykuł 195, artykuł 196. Ale co jest szokujące? Powiedziałem wcześniej, były, proszę Państwa, takie wydarzenia, że dewastowano święte symbole dla katolików. I była martwa cisza przedstawicieli episkopatu. A tu nagle mamy zagazowaną, w sensie, powiedzmy sobie oczywiście, gaśnicy, no, tą menorę, chociaż to nie jest menora, bo to jest 9, więc ona ma tam jakąś inną nazwę, ale to też sobie proszę odnaleźć.
Tak, bo to jest 9.
I teraz zwróć uwagę, jest natychmiast reakcja kardynała Rysia. Gdy dewastowano pomniki Jana Pawła II, kardynał Ryś nie robił nic. Episkopat po dopiero jakimś okresie czasu wydał jakiś komunikat. Uprzedził ich Mateusz Morawiecki, Sejm przyjął uchwałę, a polscy biskupi... Nic się nie stało. Jest menora, coś, co nie powinno, proszę Państwa, się wydarzyć, bo to wyrządziło jakąś krzywdę tym ludziom, którzy wierzą.
Tak, tak. No godne potępienia oczywiście.
Sam fakt. Ale dlaczego jest natychmiast reakcja? Zobacz, że doszliśmy do takiego etapu, że ci ludzie w kościele, kardynałowie, biskupi nie potrafią obronić czego? Obronić świętych symboli wiary chrześcijańskiej. Natomiast czego bronią? Bronią ludzi, którzy nawet w niektórych ortodoksyjnych kręgach wyznawców judaizmu, mówimy tutaj o Chabad Lubawicz, są uznawani jako sekta. I oni stają w ich obronie, więc powiem szczerze, że kiedy widziałem te tłumy rozwścieczone, kiedy sam osobiście powstrzymałem człowieka od pomazania archikatedry częstochowskiej kilka lat temu, kiedy były czarne protesty, odszedł w wielkim pokoju ten człowiek, nie zrobił tego, wyjaśniliśmy sobie pewne rzeczy, chociaż mówi, że i tak to kiedyś zrobi, ale wtedy tego nie zrobił. Ale zwróć uwagę, nie było żadnej reakcji, a tutaj nagle bach, jest komunikat na stronie episkopatu, biskup Ryś, na stronie archidiecezji chyba łódzkiej, czy nawet na Twitterze, na Facebooku. No dla mnie to są rzeczy szokujące, że nie potrafią zabezpieczyć, że tak powiem, spraw ludzi, których są pasterzami. No to jest śmieszne po prostu.
Także no, ja to widzę tak, że ta sytuacja z posłem Braunem, jeszcze raz podkreślamy, no, jak najbardziej godna ostrego potraktowania, to jednak no, powinna zmusić do jakiejś refleksji, bo to coś jednak pokazuje głębszego, prawda? No.
Znaczy, powiem tak, że tak na serio, proszę Państwa, możecie mieć różne relacje, jeszcze raz mówię, czy z duchownymi, czy ze świeckimi, ale to nie mam na myśli, że ja chcę tutaj kogokolwiek obronić. Tylko zwróćmy uwagę, no zastanówmy sobie. Zastanówmy się przez chwilę. Zobacz, oni wszyscy mówią o równości. Jesteśmy równi, najrówniejsi co do wzrostu.
Nawet ministerstwo jest powołane, prawda?
Nawet jest ministerstwo, tak?
No,
Ale zobacz, nie ma reakcji na tęczową Matkę Bożą, na tęczowego papieża.
Niedawno w Łodzi, nawet nie wiem czy wiesz, był tęczowy święty Mikołaj. Było iluś Mikołajów, jeden był oczywiście tęczowy, miasto u pani Zdanowskiej to wywiesiło i nagle cofnęło po protestach ludzi, bo byli w wielkim, wielkim szoku, że no jak to tak może być, ale ludzie się sprzeciwili. Nie wiem, czy wiesz, czy państwo zdajecie sobie sprawę, że na przykład w takiej Barcelonie, na przykład już nawet w ramach tej rewolucji kulturowej zmieniono nazwę ulic.
Tak, tak.
Wyeliminowano ulice świętych jakichś tam kobiet i zastąpiono je, uwaga, tymi samymi imionami, ale wielkich feministek. No, a czy u nas się działo inaczej? Rondo praw kobiet, prawda? Ale zostawmy Waryńskiego, nie? To jest taki bardzo pobożny towarzysz, więc to nam pokazuje, proszę Państwa, no równość, no to jest podstawowy, przepraszam, dogmat zawsze lewicy, zawsze Marksa, no i trzeba powiedzieć, że ta filozofia odżywa co ileś lat, ewoluuje i trzeba po prostu jej błędy wykazywać.
I w tym momencie przerywnik.
A teraz, proszę Państwa, będzie, myślę, wesoło, tak mi się wydaje, proszę popatrzeć na minę kolegi. Gabinet premiera Donalda Tuska. Jest to oczywiście 25 pewnych obszarów, w których zasiadają bardzo ciekawi i kompetentni ludzie.
A w ogóle wraz z premierem jest 27 osób.
Tak jest. I o tych nie wszystkich, bo nie mamy na to tyle czasu, proszę Państwa, bo musielibyśmy nakręcić 27 odcinków Monty Pythona bis, żebyście mogli je wszystkie obejrzeć. Ale chcemy Wam pokazać pewne zasady i reguły, które miały mówić o czym, słuchaj, o tym, że miała być odchudzona administracja, a myśmy dotarli do takich źródeł, proszę Państwa, w których będziemy po prostu prawą nogą drapać się po lewym uchu. Zapraszamy bardzo serdecznie.
Bardzo proszę, pani ministro.
Wyprostujemy, panie ministrze, prawda?
Tak, nie, no musimy, no nie ma innego wyjścia.
Tak mówi prawica. Proszę państwa, powołanie ministry do spraw równości sieje podobno strach i przerażenie po prawej stronie sceny politycznej. I słusznie. Ci, którzy żartują, mówią, że będę biegać po Polsce z linijką i wyrównywać rzeczy. Nie ukrywam, że bardzo bym chciała.
Ja już się pogubiłem w tym wszystkim, bo nie wiem, czy mam mówić o niektórych, bo na jednym ministerstwie jest napisane ministra, imię, nazwisko kobiety, na drugim jest napisane minister, imię, nazwisko kobiety. No przecież ci ludzie, którzy wygrali te wybory, mogliby sobie ustalić nomenklaturę, ale zgodnie, proszę Państwa, z językiem polskim. Jak to mówił kiedyś mistrz w pewnym kabarecie, nie kaleczyć polska mowa, bo to grzecha narodowa. I trzeba stosować polską terminologię i to jest bardzo istotne i ważne.
Tak, ale pocieszające jest to, że właśnie przeglądając stronę www.gov.pl, gdzie tam Państwo możecie sobie przeanalizować informację o nowej Radzie Ministrów, to nie ma żadnej ministerki. Jest ministra.
Ministra.
No, ministra i minister, nie?
Dobrze, że nie ma ministerstwa blacharstwa, na przykład samochodowego, bo bałbym się o to.
<laughs> No dobrze. Ale kto wie, no może tam jeszcze ten. No właśnie, i to są ciekawe osoby, wiesz, jak ja sobie przeglądałem tutaj tę stronę rządową, <clears throat> no to tak się zastanawiam, też się pogubiłem, powiem ci, bo nie wiem, ile jest w końcu tych wiceministrów w każdym ministerstwie, bo jest ich tam od groma. Bo jest 27 osób tych głównych wraz z premierem, ale no, ministerstwa mają jeszcze tych wiceministrów, prawda?
Tak, ale ja ci wytłumaczę to Państwu na takiej prostej zasadzie. Zwróćmy uwagę na to, jakie ugrupowania dotarły do Sejmu. Udało się im wejść. To jest rzeczywiście sztuka dostać się, ale większą sztuką jest na przykład wygrać wybory i nie móc rządzić, bo nie można było stworzyć jakiejś większości. I proszę Państwa, takim oto trafem, na przykład klub koalicyjny z Lewicy ma 26 posłów. Zgadnijcie Państwo, ilu ministrów ma Lewica w obecnym rządzie.
No.
Zgadniesz?
To nie zgadnę.
Czterech.
No.
Czterech ministrów. I co jest szokujące? Nowa Lewica, PPS, Razem, Unia Pracy, 26 ludzi, 26 osób, może tak powiedzmy. Jedni utożsamiają się z ministrą, drugi z ministrem. Ale w czym jest rzecz? Te cztery ministerstwa są w rękach Lewicy. Ale proszę Państwa, jest jedna kwestia. Ja przeczytam to z naszego, że tak powiem, z tej małej ściągawki. Cytuję. W każdym ministerstwie ma być przedstawiciel każdego ugrupowania koalicyjnego. Zwróćmy uwagę, jak po Prawu i Sprawiedliwości odchudzono te ministerstwa. No, wyobraź sobie, jakbyśmy prześledzili to na przykład Ministerstwo Edukacji, dość, dość ciekawa sprawa, tak? Pani minister czy ministra?
Nie, no właśnie, pani jest podpisana minister. Troszkę jestem, no, zaskoczony, że minister, ale jest podpisana na stronie rządowej. Minister edukacji pani Barbara Nowacka.
Okej. No i pani Barbara Nowacka i zaraz mamy człowieka z PSL-u, mamy panią od Szymona Hołowni i mamy jeszcze innych. I to jest takie, proszę Państwa, odchudzenie. A ciekawostką jest to właśnie, że z naszego gremium został, to jest chyba takie, ja już nie...
To znaczy nie z naszego tutaj wspólnego ze studia Częstochowa.
Tak, bo nas raczej ministrami, czy sekretarzami, czy sekretarzynkami raczej, no sekretarkami raczej nie zrobią.
Sekretarkami
Ale już tak konkretnie, proszę Państwa, wiceministrem na przykład właśnie edukacji jest były starosta kłobucki, pan Henryk Kiepura, osoba publiczna, więc to można powiedzieć.
edukacji powiatu kłobuckiego.
I Powiedzmy sobie, no plusem tego jest takie, że podobną funkcję, tylko że no powiedzmy sobie o szczebel niższy, bo mówimy tutaj oczywiście nie o sejmiku, również przypadkiem wicestarostą powiatu kłobuckiego jest akurat pana Henryka Kiepury żona. Tu mamy wiceministra, tu mamy wicestarostę i też, dlaczego o tym mówię?
Ale to przypadek jest.
Nie chcę tutaj oceniać czy osądzać, tylko proszę państwa, stwierdzić fakt. Te same zarzuty kiedyś płynęły względem władzy, która odeszła, o nepotyzm, o mianowanie różnych ludzi. Nie mam tutaj na myśli, nie chcę po prostu wchodzić w jakąś relację, żeby człowieka oceniać, osądzać. Nie mam do tego prawa, ale no, wygląda to tak trochę słabo. Zarzucamy innym, a sami na naszych przymykamy oczy.
Znaczy, no, jak są już nasi, to już jest dobrze, prawda?
Tak.
No.
I to jest, no patrząc na to ministerstwo, no i co jeszcze trzeba powiedzieć? Proszę Państwa, Barbara Nowak, małopolski kurator oświaty. Proszę zwróć uwagę, Artur, na jedną rzecz. Niezwykle krytykowana kobieta. W zasadzie wykreowany jej wizerunek w mediach czy mediach społecznościowych to jest osoba, która jest taka czepialska, nietolerancyjna.
Ale wiesz, przede wszystkim z politycznego nadania, a teraz będzie nie z politycznego.
No oczywiście, teraz są same niepolityczne, prawda?
No. Teraz jest demokratycznie nadane, a nie politycznie.
Tak jak ten zespół parlamentarny do spraw LGBT, który jest złożony z polityków, ale nie jest polityczny. O tym też mówiliśmy.
Tak jest. No.
Ale wracam do pani Barbary Nowak. Zwróć uwagę, gdzie pierwsze kroki były pani minister edukacji? Właśnie do Krakowa. I jeżeli państwo sobie nawet wygooglacie, kogo teraz powołano na pełniącego funkcję urząd kuratora oświaty w Małopolsce, jak wypowiada się na koniec przemówienia pani minister, to powiem szczerze, nie przystoją takie słowa człowiekowi, końcówka, że w zasadzie jest takie zadowolenie, bo nie ma tak kogoś. Ale zwróć uwagę na jedną rzecz, że tyle razy na Barbarze Nowak, jak to się mówi, proszę państwa, wieszano psy, przyklejano jej różne etykiety. Ale dlaczego nikt z tych wielkich i mniejszych polityków nie poszedł z tą panią kurator do sądu i nie wytoczył jej procesu? Kobieta funkcjonowała w tej przestrzeni bardzo dobrze i co jest szokujące, że ona tak naprawdę, jeżeli popatrzymy, wypełniała dokładnie pilnowała wyznaczonej przez właśnie ministerstwo podstawy programowej, to jest raz, i piętnowanie kogoś za to, że był katolikiem, że mówił na przykład o Janie Pawle II, niech ci sami lewacy, tak samo jak krytykowali Barbarę Nowak, skrytykują tego rabina od tych świec chanukowych w Sejmie. No, myślę, że byłoby to wielkie larum.
Nie, no tutaj myślę, że za ostro tu pojechałeś. Miejmy na uwadze to, że jesteśmy w znanym
Medium.
portalu filmowym i różnie może on potraktować te kwestie. Chwilowo przerywnie.
Siadajcie, proszę.
Wezwałem Was dzisiaj, gdyż przeglądałem ostatnio raport z Waszego kursu dla naszych nowych agentów. Zainteresował mnie konkretnie wątek, który się tyczy tak zwanego hejtu. Otóż, jak wiadomo, ten obszar nam się bardzo dynamicznie rozwija, gdyż potrzebujemy pokaźnej ilości nowych rekrutów.
Przyznam szczerze, panie majorze, iż odkryłam kilka prawdziwych talentów.
To w takim razie przedstawcie Wasze cele oraz środki, jakie do nich prowadzą.
A więc w dużym skrócie, panie majorze, cel to tworzenie i utrwalanie podziałów między ludźmi. Te zaś wyzwolą wzajemną niechęć, podejrzliwość i zazdrość, co w konsekwencji przerodzi się w zbiorową nienawiść. Osiągniemy to poprzez niesłuchanie się nawzajem, demonizowanie oponentów jako źródła wszelkiego zła, wdrażanie mentalności plemiennej oraz rzecz jasna czarno-białe podejście do skomplikowanych problemów.
Brzmi ciekawie, nie powiem, ale jeszcze środki, jakie zamierzacie zastosować.
Media, panie majorze, media. Media to może nie jedyny, ale najskuteczniejszy środek do osiągnięcia naszego celu. Wystarczy, że zdobędziemy redakcję największych mediów. Telewizja, prasa, radio, internet i tym podobne. Wtedy wykreujemy prawdę. Naszą prawdę, którą przyjmą wszyscy.
A jak nie przyjmą?
Przyjmą, panie majorze, przyjmą. Wystarczy, że pójdziemy tropem klasyka i powtórzymy naszą prawdę 1000 razy.
I oczywiście wszystko w ramach wolności słowa i wyboru.
Tak jest, panie majorze.
W takim razie działajcie.